Siemanko, witam w moim autovlogu w korkach. E, postanowiłem zacząć coś nagrywać w momencie, kiedy nie robię live'a, a dojeżdżam do pracy, bo mi się wydłużył troszeczkę czas dojazdu do pracy, mam trochę dalej, e, więc mam czas na coś takiego. Niestety po drodze również mam korki, e, co daje mi możliwość czegoś nagrania. Mm, to jest w zasadzie pierwszy odcinek, taki można powiedzieć pilotażowy. E, tutaj nie poruszę zbyt wielu różnych tematów, e, będziemy je poruszać w następnych odcinkach. Em, będziemy poruszać różne tematy, od począwszy od gier, samochody, nie wiem, co będziecie mieli ochotę, e, to będziemy poruszać. Chciałbym, żeby to, to jakoś tak się, e, fajnie, e, ruszyło. Mm, nieważne, gdzie będziecie się pytać, czy w komentarzach pod, e, aktualnym odcinkiem, czy na live'ach, na które serdecznie też zapraszam. Mm, Będziemy poruszać różne tematy, tak jak już mówiłem, począwszy od hejtowania jakichś gier, po wielbienie innych tytułów, czy też, nie wiem, e, książki, samochody, tak jak już mówiłem. Wszystko będzie się działo w korkach, w samochodzie, z migającym światłem słonecznym. Jak będę jechał, póki jeszcze nie będzie liści, e, e, to będzie, będą różne dziwne efekty świetlne, e, będzie śmiesznie. E, może się złapie jakiegoś pirata drogowego, zobaczymy.
Naprawdę szkoda.
Civic. E, szkoda, nie zawsze będę się nagrywał siebie jako siebie, moją facjatę, ale czasem będę nagrywał, e, kierunek jazdy mojej.
Szkoda czasu.
Coś tu jeszcze powiedzieć. Zapraszam Was wszystkich do obejrzenia moich poprzednich streamów, które są na YouTubie. One są wprawdzie w kiepskiej jakości, bo teraz po przeprowadzce mojej mam lepszy internet, więc, e, materiał, który nowy będzie się pokazywał na YouTubie, a chcę go rozruszać, e, tego mojego YouTube'a, na pewno będzie w lepszej jakości. Mały problem. Na pewno będzie w lepszej jakości. Cóż to można powiedzieć? No zapraszam wszystkich serdecznie i na live'y, e, i, i, i na mój kanał YouTube. E, do zobaczenia. Na razie. I papa. Tutaj będzie ja hajs. Tu, tu, tu są live'y. Czołem.